To maneta z Biedronki.
O ty kurde!
A, ale ten Scheißwagen ma wiejskie lampy z tyłu.
Ma ktoś szybę przednią?
Na chuj ci szyba.
Pękła.
Aj, dwa, dwa kółka są, pamiętajcie.
Ale do czego ta szyba?
Do Shelby Cobra.
A to do W R dwa, jo?
Nie!
Czy trzy na Reala.
Kurwa, jakie to
Nie, nie, bo w Tesco.
Wywróciłem.
nieogarnięte.
Co jest pierwszy, partii jest pierwszy, lul.
Te auta są psychiczne.
<laughs> W chuj.
Jak nie umiecie nimi jeździć?
Pff, kurwa!
Dobra, nagrałem. Ziom jedzie golfem. Ej, ziom jedzie sze, sze, w, wagniami.
Nie Beetlem. Dobrze, że nie golfem.
Beetlem. Jak baba.
O Jezus!
No, gulf mnie wyprzedził. Jaki psychiczny gulf.
sto siedemnaście na jednym drifcie, nie!
Mi się Beetle, mi się Beetle tylko z, z tym, że baby, że, że dziewczyny tym jeżdżą.
No tak.
No mi... U mnie nauczycielka jeździła takim i zamiast na kopakach miała felgi.
Słyszałeś ją?
Znaczy na kopakach miała kwiaty.
Na chłopakach miała felki.
Dobra była, nie?
Stalowe.
<laughs>
Z jednego driftu kurwa y, ten y, sto dwadzieścia, pobijesz.
Trzeba,
Ajajaj.
trzeba rozpierdolić tego Scheißwagena. Puh, ale zajebał.
Ta gra uzależnia.
Darek, weź zobacz, kto pisze na tunglu, jak możesz.
Zbytnio nie mogę.
Bo jak się okaże, że Grek?
Ja nie znam żadnego Grega.
Jest, rozsypał się już. O, tu jest fajne. O, już zżytają biegi. Mm.
Ale możesz...
Słodko.
Ale możesz jebanej kutasiarzu zobaczyć, kto napisał?
Lol, jakie te modele są low poly? Te, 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 z R W, te oryginalne z gry.
O! Nie są aż takie low poly.
Ale wnętrze, znaczy silnik i tak dalej.
Tam nie ma wnętrza. I dupa, rozbiłem się.
Mi zderzak popękał.
Rozbiłeś się?
A ja zgubiłem spoiler.
<laughs> Lol.
On będzie driftował teraz.
Wjeżdżam na tą pochyłą.
Ej, zgubiłem spoiler i się lepiej prowadzi, cześć? Logika.
Oho, zaczynam drugie kółko. Ja, ja nie mogę.
No chyba zazwyczaj tak jest.
Nie? Spoiler cię dociska właśnie, nie?
No, ale, ale jak w, tak to możesz be- bez spoilera możesz drifty sadzić. Znaczy, możesz odle- nie, dobra, nieważne.
Top, Top Gear se obejrzyj odcinek z, z T C X-em, to będziesz widział.
Dobra, jestem drugi.
O kurde!
Ej, kiedy ja wyprzedziłem zioma?
Jest, D N F!
Co, co za...
Coś ty się zrobił.
Co za debil.
Rozsadziłem Scheißwagena.
No to teraz...
Ładny?
Ej, ej, wrzućmy jego E trzydzieści do tego, do paczki.
Czyje?
No zioma.
Nieskończone jest jeszcze.
No to jak skończysz, to się wrzuci.
Okej.
I wysadzę E trzydzieści.
O ty chuju.
Nie no, żartuję. B M.
Wiesz, jakie ono jest narwane?
A ja, a ja, a, a ja skonwertuję golfa i co?
Właśnie, gdyby do tego wyścigu było już wrzucone E trzydzieści i byłoby skończone, to bym je wziął i bym wygrał.
A ile ono ma mocy?
pięćset koni.
Słabo.
I waży tysiąc sto kilogramów. Setkę robi w niewiele ponad trzy sekundy.
Ile waży bez silnika?
Bez silnika?
Mhm.
Coś koło dziewięciuset kilogramów.
Dobra.
A oczywiście jest lekkie dość. Jak ja tu drifcę, no.
Ajajajajaj, rozwaliłem Ferrari.
O, żeż ty w mordę.
Już mi nie dadzą samochodu.
A w czym ty się bawisz?
Assetto Corsa.
Aha.
Kurde.
Rozbiłem La Ferrari.
Chujowe jest.
Jeździłeś?
Mówię o wyglądzie.
Jakby coś, to tu są boksy gdzieś się można naprawić, nie? Jakby was to interesowało. No, ma, Mat idzie.
Włoski K...
Musi coś zała... Musi coś załatwić.
Włoski K T S.
Ej, Grze... ziom, gdzie ty jesteś?
Rozsadzony na zakręcie.
Ale...
O, dzięki. Dzięki, że rozpierdalasz bardziej.
Ta gra uzależnia.
To wbijaj do nas.
Rozpierdol bardziej, dawaj.
Ale zacząłeś drugie okrążenie, czy nie?
Nie. To jest na pięć.
Kurde.
E, rozwal mnie ktoś, kto tam pojechał.
Przecież jesteś rozwalony.
Ale bardziej.
Nie da się.
Da się.
Spuść, spuść grę na pasek.
O, właśnie mam pomysł. Rzucę grę na pasek.
O kurde.
Nie no, włoski Fujimi Kaido.
Targa Florio.
Uwaga, spadam!
Dobra.
Co?
Spadam!
Darek.
Hmm.
Targa Florio do W R dwa.
No do robię, robię, robię do Assetto Corsa.
Do W R dwa!
Nie mieści się.
Eee, się spokojnie.
Się popieści, się wszystko zmieści.
Ej, nie, ale chcielibyście do W R dwa taką trasę, co ma siedemdziesiąt dwa kilometry?
Jasne.
Jak najbardziej.
Ile myśmy ją Darek jechali? Godzinę?
Prawie godzinę, czterdzieści pięć minut chyba.
Ale na pełnym gazie, a to tak to, to się godzinę nie uwiedzie, no.
I gdzie na pełnym gazie? Tylko na tej prostej, żeśmy jechali pełnym gaziem, gazie, gaz, gaziem.
Jezu!
Fuck yeah!
Właśnie. A, a to Assetto Corsa można storrentować?